Witamy na uroczystości pasowania na ucznia. Proszę o powstanie. Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Solo chłopca się wzięła, czego powiedziemy. Marsz, marsz do Polski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz do Polski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Spocznij. Drodzy pierwszoklasiści, od pierwszego września razem ze starszymi uczniami tworzycie wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw i obo- ma także również i obowiązki, które powinien solidnie wypełniać. Waszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim pilna nauka. Do niej wdrożą Was rodzice i nauczyciele. Prosimy o zabranie głosu pana dyrektora.
Ja się chciałem od razu tylko zapytać, co się tam stało, że on płacze?
Czy wzruszył się, czy coś? Wzruszenie.
Wzruszenie, to jest wzruszenie.
No niektórzy tak mają.
Dobrze. Słuchajcie, kochani, witam Was serdecznie na tym pasowaniu.
To jest wzruszenie.
Ja się cieszę niezmiernie, że udało nam się w ogóle doprowadzić. Jak sami zobaczy, widzicie, chodzicie już do szkoły ponad pół roku, a dopiero teraz udało nam się y, przeprowadzić Wam to pasowanie. Cieszę się, że jesteście wszyscy zdrowi. Szkoda oczywiście, że nie możemy zrobić tego z wszystkimi klasami, tak, żeby wszyscy, cała szkoła Was zobaczyła, jak ładnie tutaj no, jesteście pasowani na uczniów, jak przystępujecie ten próg naszej szkoły. Ale pięknie dzisiaj wyglądacie, atmosfera jest bardzo podniosła, e, może w malutkim, tylko wąskim gronie z panią wychowawczynią, z panią dyrektor, tak, tutaj z panami, którzy obsługują i pomagają pani waszej przygotować i oprawę taką i muzyczną, i filmową zrobić. Wszystko będzie nagrane, tak jak widzicie, tutaj pan nagrywa wam to na telefon, zostanie to przekazane waszym rodzicom, bo też nie mogliśmy ich do szkoły w związku z pandemią zaprosić. Słuchajcie, kochani, ja mam nadzieję, że już do domu nie będziecie szli na zdalne nauczanie, że będziecie tutaj cały czas już w szkole uczyli się pisać, czytać, tak żebyście właśnie byli tymi prawdziwymi uczniami, tak?
Będziecie przychodzić do szkoły, uczyć się. Słuchajcie, jest to bardzo ważny dzień dla Was. Pięknie dzisiaj wyglądacie, właśnie jak uczniowie. Bardzo ważna rzecz, żeby każdy z nas do szkoły chodził. Chodził jak najdłużej, jak najdłużej się edukował. Bo wiedza dla każdego z nas jest bardzo, bardzo ważna. Kiedyś będziecie w przyszłości wykonywać różne zawody. I tutaj na pewno nieodłącznym tym elementem, najważniejszym dla Was, to jest właśnie to uczenie się, tak? Uczenie się języka polskiego, uczenie się matematyki, przyrody i tak dalej, i tak dalej. Tak? Żeby jak najlepiej poznać ten świat. I dzisiaj symbolicznie będziecie za jakiś tam moment pasowani na uczniów klasy pierwszej, uczniów Szkoły Podstawowej imienia Powstańców Wielkopolskich w Legnicy. Ja jestem bardzo dumny z tego, że mamy takich właśnie uczniów, grzecznych, spokojnych i mam nadzieję, że tak zostanie już do ósmej klasy, że będziecie dalej tacy chętnie przychodzący do szkoły, chętnie uczący się, tak? No i oczywiście nie przeszkadzający, nie rozrabiający w szkole. Słuchajcie, kochani, no życzę Wam naprawdę wszystkiego, co najlepsze, dużo, dużo zdrowia przede wszystkim. No i myślałem, że nigdy tego nie powiem, ale tego, żebyśmy mogli codziennie do szkoły przychodzić. Żebyśmy nie musieli zdalnie przy komputerze siedzieć i się uczyć, tylko żebyśmy mogli być tutaj, tak jak wy siedzicie sobie w ławkach, tak, z panią i uczestniczyć w zajęciach. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo i za chwilę, mówię, przejdziemy na pewno do pasowania, a po, teraz będzie pewnie jakaś inna część jeszcze. <clears throat>
Dziękujemy. Zapraszamy teraz do wysłuchania części artystycznej i piosenka pod tytułem Oto ja.
Witam was, oto ja, wiele pytań w głowie mam. W szkole tej uczę się, spędzam z wami każdy dzień. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, radość będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, radość będzie nam. Oto Ja, wszystko gra, mam też klasę na sto dwa. Ja i wy, czyli my, razem naprzód, raz, dwa, trzy. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, raz lepiej będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, raz lepiej będzie nam.
Mam dopiero siedem lat, jestem jeszcze mały. Gdy dorosnę tak jak tata, kraj nasz poznam cały. Poznam kiedyś morski brzeg, okrętem popłynę. Poznam kiedyś Wisły bieg, miasta przy niej słynne.
Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, między swymi,
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju?
polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną, kocham szczerze, Polskę wierzę.
Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz?
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste. Same asy z naszej klasy, a nie żadne ananasy. Uśmiechnięta już od rana, nasza klasa dobrze znana. Nasza klasa jest wesoła, wie już o tym cała szkoła. Nasza klasa jest wspaniała, już nas lubi szkoła cała. Nasza klasa jest wesoła, wie już o tym cała szkoła. Nasza klasa jest wspaniała, już nas lubi szkoła cała. Wyczyniamy wygibasy, nie My z dobrej klasy, znamy wynik dodawania, każdy się starszemu kłania. Nasza klasa jest wesoła, wie już o tym cała szkoła. Nasza klasa jest wspaniała, już nas lubi szkoła cała. Nasza klasa jest wesoła, wie już o tym cała szkoła. Nasza klasa jest wspaniała, już nas lubi szkoła cała.
Chociaż jestem taka mała, wiem, że szkoła jest wspaniała. W szkole są klasy i dużo dzieci, a czas nauki tak miło leci. Piękne literki pisać w zeszycie, proszę pokażę, jak mnie widzicie.
Ja się głoskować nauczyłem, na lekcji, na lekcji grzeczny cały czas byłem, na lekcjach często spać się trzeba, wtedy problemów z nauką nie ma.
Nie trzeba nigdy się obawiać, gdy książka męczy nas i znuży, bo ona z nami chce rozmawiać, namówić chce nas do podróży.
Jak najęty ciągle dzwoni, dzwonek szkolny rozdzwoniony, tułanie co dzień woła, trwa lekcja dzieci szkoła. Pierwsza klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała. Znamy szkołę doskonale, nie jest taka groźna wcale. Lecz korytarze i listy pełne marzeń. Pierwsza klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała.
Uczymy się pisać, czytać, wiedzę jak motyle chwytać. Gramy i śpiewamy, bo najlepszą klasę mamy. Pierwsza klasa jest wspaniała, to przyjaciół grupa cała.
A teraz na zakończenie proszę powiedzcie, co wiecie o ruchu drogowym.
Dobrze wie, dobrze wie cała nasza klasa, czy trzeba przez jezdnię przechodzić na pasach. Pan kierowca jadąc, gdy ujrzy człowieka, nie wjeżdża na pasy, tylko grzecznie czeka.
Pieszaczek choć mały, też się z tym zgodzi, że trzeba przez jezdnię po pasach przechodzić.
A teraz przed orłem, który jest naszym godłem, złożycie ślubowanie. Bo kto w szkolnym będzie gronie, wśród pracy czy wśród zabawy, musi pamiętać szkolne ustawy. Proszę podnieście prawe dłonie do góry. Baczność. Do ślubowania. Czy ślubujecie być pilnymi i wzorowymi uczniami?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie należycie wypełniać obowiązki ucznia?
Ślubujemy!
Czy przyrzekacie pomagać słabszym i młodszym od siebie?
Przyrzekamy!
Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy urosnę. Sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Ślubuję. Ślubuję!
Po ślubowaniu spocznij. A teraz poprosimy pana dyrektora, panią wicedyrektor o takie już prawdziwe pasowanie.
Tak jest. Pani sobie No i tak pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej Numer jeden w Legnicy. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
No.
I teraz
No.
Poczekajcie, poczekajcie jeszcze sekundkę.
Poczekajcie, poczekajcie jeszcze sekundkę, tylko rozdamy jeszcze tutaj dyplomy, bo oni już są uczniami, a wy musicie poczekać chwilę, bo już są popasowani.
Poczekajcie. Proszę.
Proszę.
No tutaj poczekajcie, tak?
Oskar.
Oskar, proszę, proszę.
Proszę, Oskar.
Tutaj jeszcze jedno.
Proszę.
Przepraszam, proszę. I teraz my kroczek do tyłu, a drugi rządek do przodu. Do tyłu, do tyłu. Zafascynowani dyplomami. Ładnie.
No, do tyłu, do tyłu.
A do przodu, to dobrze, z tej strony.
Dobra. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
Proszę, kochanie.
Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
Gratuluję.
Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
Gratuluję. Trzeba się cieszyć i płakać.
No, Grzesiu.
Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
Gratuluję, już jesteś uczniem.
Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
Gratuluję.
Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Legnicy.
Gratuluję. Mhm. Gratuluję, kochanie.
Jego ucznia.
Kasia.
Dobra.
Jeszcze dostaniecie po takim pamiątkowym magnesiku.
Mhm. Tutaj może pan dyrektor dla dziewczynek, a pani wicedyrektor dla chłopców.
D- dobrze. Dobrze, damy jeszcze taką pamiątkę, żebyście sobie na lodówce, ja dla chłopców, tak?
Proszę, to taka pamiątka właśnie spasowania, będziecie mieli na dziewczynki, żebyście mogli sobie gdzieś tam w domu, tak?
Żebyście sobie mogli przykleić na lodówce. Proszę, kochanie, trzymaj, trzymaj sobie w rączce, żeby ci nie uciekło, proszę. To jest taki magnesik, pamiątka taka z pasowania.
I dajesz chłopcom, ja daję dziewczynkom, tak?
Tak.
Bardzo proszę.
Proszę, kochanie, taki magnesik pamiątkowy.
Proszę.
Wszyscy chłopcy dostali, tak, jednego chłopca nie może.
Dobrze. Chyba wszystkie dziewczynki też dostały, tak?
Słuchajcie, na koniec jeszcze tutaj ja wręczę pani wychowawczyni coś słodkiego, pani wam rozda w klasie i takie drobniutka, słodki upominek tu od nas z panem dyrektorem, ale to już w klasie pani wam rozda, dobrze? I takie tam notesiki, to pani rozda, dobrze?
Dobrze, to bardzo dziękujemy. Pomóżcie mi tutaj trzymać.
Dziękujemy. Dziękujemy.
My dziękujemy bardzo panu dyrektorowi, pani wicedyrektor, panu, który tutaj nas filmował, poświęcił swój czas i panom z obsługi też za pomoc w takich sprawach technicznych.
Tak.
Także bardzo gratulujemy w dniu waszego święta. To jest
Także brawo
Brawo.
wasze święto.
dla was.
Bardzo
Szkoda, że wyszli.
Uśmiechniecie się.
Uśmiech i do boju, uczyć się teraz.
No już teraz jesteście pełnoprawnymi uczniami naszej szkoły, także tak bierzemy się do pracy, do nauki, z uśmiechem na twarz. A ja przy okazji też chciałbym podziękować waszej pani wychowawczyni za to, że was tak pięknie tutaj przygotowała, pięknie przystroiła całą salę.
Także dziękujemy.
Także tutaj panom oczywiście za wsparcie też e, techniczne. <clears throat> Bardzo, bardzo dziękuję.
Także pani wychowawczyni dziękujemy ślicznie, że was tak ładnie przygotowała. I wam za piękny występ. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.